Na film zaprasza sponsor odcinka. LEGO Batman Movie 70905 Batmobil. Przeznaczony dla osób w wieku 8-14 lat. W zestawie znajdziemy 5 minifigurek, to Batman, Robin, Człowiek Nietoperz oraz bliźniaczki Kabuki. Mamy tu pojazd Batmana, Batmobil o wymiarach. Wysokość 10 cm, długość 29 cm, szerokość 15 cm w trybie wyścigowym. Model jest wyposażony w kokpit mieszczący dwie minifigurki, ma zdejmowany dach, duże, wielokierunkowe koła z gumowymi oponami, dwa miotacze oraz ruchome skrzydła nietoperza. Koła możesz zmieniać w jeden z trzech trybów jazdy: wyścigowy, monster truck lub równoległego parkowania. Broń w zestawie to batarang Batmana, specjalny pistolet Robina, dynamit człowieka nietoperza, pazury bliźniaczek Kabuki. Dodatkowe akcesoria to płaszcze Batmana i Robina, pas na broń Batmana. Zestaw składa się z 581 elementów. Pojazd Batmana to niezwykła maszyna, przy pomocy której możesz pokonać i złapać każdego superzłoczyńcę. Ruszaj wraz z Robinem na niezwykle trudną misję. By na miejsce dotrzeć jak najszybciej, włącz tryb Monster Truck, a przejazd przez przeszkody będzie łatwiejszy. Kiedy namierzysz miejsce, w którym znajduje się szukane przez Ciebie osobniki, to zatrzymaj pojazd z piskiem opon i ruszaj na spotkanie z bliźniaczkami Kabuki oraz człowiekiem nietoperzem. Bądź przy tym ostrożny, bo pazury bliźniaczek oraz dynamit rzucane w Twoim kierunku mogą utrudnić Ci walkę oraz pojmanie tej niezwykle groźnej trójki. I jak zakończy się to spotkanie? Kto wygra? To zależy tylko od Ciebie.